Dzień dobry, dzień dobry. Mamy jedenastego luty, jestem pod sklepem. No właśnie w sumie będę zaraz odjeżdżał, dosłownie za chwilę, bo akurat za mną tam stoi pan, który zabiera jakieś tam spożywcze rzeczy do utylizacji. Ale co wam chcę powiedzieć, że ogólnie minus tam około sześć stopni. No i zobaczcie w ogóle, jakie białe samochody są, bo padało takie białe coś, nawet nie wiem jak to nazwać, ni to deszcz, ni to śnieg, w ogóle takie marznące. No i po prostu wszystko tak było, pozamarzało elegancko. Padało, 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 aż się wypadało. No teraz może już teraz nie pada. Na sklepie byłem trzydzieści tam pięć minut w sumie całej roboty było, może czterdzieści maksymalnie. Ale ogólnie zawsze teraz sobie włączam na sklepie ogrzewanie postojowe. Zawsze jak wejdę do kabiny, to mam ciepło. Odpalę sobie furkę. Dobra, ogrzewanie już sobie wyłączę. Temperatura może dwadzieścia pięć to trochę za bogato. No, dwadzieścia dwa wystarczy. No i teraz będę wracał. O, to jakiś koszyk mi się wbił w naczepę. Niech oni go zabierają w cholerę. O, z jakimiś pierdołami. No ogólnie powiem wam, że ostatnio e, wziąłem sobie rękawiczki z domu, bo przecież normalnie e, z parę dni temu jak byłem na sklepie, to myślałem, że mi palce podpadają. Także, <clears throat> także ogólnie tak to mniej więcej wszystko się odbywa. O, właśnie, zabierają koszyczek. A u mnie co, jak zwykle powietrza pusto. Dobra, więc jeszcze tam minutkę, dwie mamy na spokojnie. Nabije mi się powietrze. Um, I zaraz zmykam na magazyn, szósta czterdzieści. E, I co? I mam jeszcze jeden kursik solówką. O szóstej trzydzieści teoretyczne podstawienia. Może go załadowali z dziebdzio wcześniej, zobaczymy. Fajnie byłoby, jakbym przyjechał, zdał zwroty, od razu byłby załadowany, więc można było od razu polecieć na ten drugi kursik i nie mam wcale złego tego sklepu, co prawda windowany, ale to w miarę szybciutko idzie, więc myślę, że uda to się jakoś ogarnąć. No dobra, to ja się w takim razie zwijam stąd i cisnę sobie na magazyn.